Witam Was serdecznie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z tutorialem takich oto paznokci. Są to takie typowe nudziaki, ale chciałam właśnie je czymś ym, ożywić. Połączyłam tutaj mat, błysk i ozdobę. Użyłam do tego e, trzech różnych firm i właśnie nie bójcie się łączyć.
Neungie. Naprawdę bardzo, bardzo mi się spodobał na ich stronie. Postanowiłam dać szansę właśnie lakierom hybrydowym z tej firmy. I to jest odcień S P czterdzieści cztery. Uwierzcie mi, świetna pigmentacja, doskonała gęstość, a naprawdę niska cena. Także mamy niezłą jakość za niską cenę. Nakładamy na paznokcie nasz kolor. Pierwszą warstwę nakładamy blisko skórek, ale nie przejmujemy się tym, by być po prostu przy samych skórkach. Paznokcie wkładamy do lampki i zobaczcie, jakie już jest krycie tylko po jednym pociągnięciu. Nakładamy drugą warstwę i tutaj zbliżamy się już bliżej skórek. Odpychamy skórki w tył. I jeśli nie macie wprawy, to możecie robić pojedynczo po jednym paznokciu. Najpierw nakładamy lakier na środek i następnie takim prawie czystym pędzelkiem dojeżdżamy do skórek. Tak przygotowany paznokieć może lecieć do lampki, albo jak macie więcej wprawy, możecie zacząć drugi paznokieć. Następnie przygotowuję sobie ozdoby i dziś wybrałam takie złote cekiny, które nałożymy zamiast na przykład kamieni Swarovski. Mogłabym użyć też kamieni Swarovski albo takich błyskotek, ale postanowiłam wybrać coś bardzo skromnego i delikatnego. Sięgam też po Top Matte z firmy Provocateur i nabłyszczacz Overtop z firmy Nailover. Zacznę od paznokci matowych i będą to dwa środkowe.
zabezpieczając dobrze wolny brzeg. Następnie biorę moją ozdobę, kładę na paznokieć, poprawiam, by była idealnie na środku i do lampki na trzydzieści sekund. Czynność powtarzam na kolejnym paznokciu. Na pozostałe paznokcie nakładam top z Nailover. Dajemy naszą ozdobę i do lampki. Paznokcie przemywamy cleanerem. Używam do tego moich płatków z Nailover, naprawdę bardzo polecam, świetne. Przemywamy paznokcie.
Paznokcie są gotowe. Jak widzicie, ten efekt matu w połączeniu z błyskiem wygląda świetnie. No i ta ozdoba też myślę, że wygląda bardzo, bardzo efektownie. Polecam ten kolor z firmy Passione Ungie. Naprawdę fajnie kryjący, świetna e, gęstość, fajnie się rozprowadza, no i długo się utrzymuje. Dajcie mi koniecznie znać, jeśli macie jakiekolwiek pytania, czy filmik Wam się podobał. Ja się teraz z Wami żegnam z moimi nowymi paznokciami.